Marek, trzeba umalować.
Nie, absolutnie umalowane u mnie bardzo źle.
Tak?
Tak, ja nigdy w życiu tego nie robiłam.
Ja
Tak.
Uwagi. Dzień dobry, witam Państwa w galerii Wystawa, w miejscu, które prezentuje różnorodne postawy artystyczne, które przede wszystkim konsoliduje pokoleniowo i młodych, i starszych artystów. Przed chwilą mieliśmy tutaj wystawę studentów z Wydziału Malarstwa i z Wydziału Grafiki grupy Autonomia. Dzisiaj gościmy profesora Adama Myjaka, rektora naszej uczelni. Oddaję głos profesorowi.
Proszę Państwa, ja tutaj muszę powiedzieć, że to miejsce bardzo dobrze znam, bo niedaleko miałem przez wiele lat pracownię i tu był jakiś sklep, nie chcę powiedzieć jaki, ale któregoś dnia byłem zaproszony na wernisaż i muszę powiedzieć, że to wnętrze nagle mnie zaskoczyło, bo myślałem, że to tylko będzie epizod, ale tu pan Łukasz zrobił z tego takie miejsce, gdzie profesorowie Akademii, już nie chcę wymieniać, wielu miało swój udział i również młodzież, co mnie cieszy, że człowiek nie czuje się tak dorośle za bardzo. Prawda, profesorze?
No tak, tak. Co ja mam powiedzieć?
I muszę w tym kontekście, oczywiście ze względu na, jak Państwo znacie, przynajmniej niektórzy moje rzeczy, no to są bardzo wielkie i rozmiarowo oczywiście. I tutaj starałem się pokazać przede wszystkim fotografię i parę takich cytatów małych rzeźb, które teraz są przysłonięte, ale mam nadzieję, że jak ktoś będzie bardzo chciał, to w ciągu dnia może tu zajrzeć, bo my to jeszcze przemeblujemy. Przemeblujemy tą naszą ekspozycję. No cóż, mogę powiedzieć, Jeden musiał widzieć, żeby wyrzucał jedną małą istotkę. Proszę Państwa, cóż, ja bardzo dziękuję za obecność Państwa, bo to widzę wspaniałe damy, które były właśnie Ministerstwo Kultury i Sztuki. Co ja będę dużo ukrywał, pani dyrektor Janina Broniecka, pani Wiola Laszczka, która jest zawsze dobrym duchem naszej szkoły. Zresztą obie panie, bo jak ja byłem rektorem, to pani dyrektor była też szefową naszego działu. Także starsi profesorowie, jak pan Ryszard, tutaj pamiętają. I ja. Tak jest. Także dziękuję paniom za zaszczycenie. Oczywiście dziękuję profesorom, dziękuję mojej żonie, która ciągle mi wiernie towarzyszy, się pojawia i widzę moich studentów i dla mnie też i wszystkich profesorów, których nie będę wymieniał, ale widzę miłe buzie, twarze uśmiechnięte, to mnie cieszy, bo dzisiaj tak rzadko ten uśmiech gości na ustach, to bardzo miło. I chcę powiedzieć, że też niespodzianką jest obecność nie tylko studentów Akademii Sztuk Pięknych, ale studentów Akademii Medycznej i ten eksperyment, który profesor Baj tutaj począł, jest bardzo interesujący i ja tu nie chciałbym się rozwodzić, ale ten profesor no, Jacek Bujakowski, Jacek Bujakowski, przepraszam, wiem, że sam jest świetnym artystą, już dowiedziałem się i tu bardzo ciekawie prowadził zajęcia wcześniej i wiem, że się odbywają one tu sukcesywnie raz przynajmniej w miesiącu i nasi studenci próbują się też integrować. Także nie chciałbym Państwa zagadać. Bardzo dziękuję za to miłe poczucie, że tyle Państwa twarzy widzę i obecność. Także Pani Dyrektor.
Proszę Państwa, ja bym chciała tylko dodać jedno zdanie. Otóż w Lusławicach, obok posiadłości profesora Pendereckiego zostało wybudowane, zresztą mam w tym znaczący udział, ponieważ doprowadziłam do tego wybudowania, Europejskie Centrum Muzyki Krzysztofa Pendereckiego. Znakomity obiekt, ogromny. I tam jest galeria Adama Myjaka. Te rzeźby drewniane, te ogromne, stoją w foyer. Foyer jest wysokość 5 metrów.
Tak, przynajmniej.
Tam w patio, jak powiedział mistrz, jak zobaczył, powiedział, zwariowałem, że ta kostka jest w patio. I tam stoją rzeźby, te słynne głowy I co jest to darowizna dla Europejskiego Centrum Muzyki Krzysztofa Pendereckiego i chciałam publicznie i poinformować, i jeszcze raz podziękować za to, że tam w przeciągu półtora roku przyjechało już 72 tysiące ludzi.
Dziękuję.
Czyli ci wszyscy ludzie mają możliwość dotknięcia tych rzeźb. Nie każdy w ogóle ma po drodze, że tak powiem, żeby wejść do galerii rzeźby. A tam przyjeżdżając na koncert, może przy tych rzeźbiach być, może na nie popatrzeć i może do nich wrócić, bo przyjeżdżają ci ludzie na te koncerty, na spotkanie z młodymi ludźmi. Czyli tam jest w tej chwili prawie 15 rzeźb mistrza Myjaka i świat to ogląda, bo tam przyjeżdża i Polska, i Europa, i świat. Jeszcze raz dziękuję.
Ja dziękuję również, bo ja dziękuję pani dyrektor, bo to jej idea, jej dziecko, można tak powiedzieć, ta galeria, potem, inaczej to centrum Pendereckiego, a z drugiej strony dla mnie jest tak, wypełnia się pewna próżność, bo człowiek ma taką w sobie, wypełnia się takim dobrymi odczuciami, bowiem ile razy tam jestem, to mam zaszczyt, właściwie już się przez lata zaprzyjaźniłem z Krzysztofem Pendereckim, który, muszę Państwu powiedzieć, jest wielką postacią, fantastycznym kompanem do takich wspólnych, bym powiedział, rozmów bardzo ciekawych o sztuce, o życiu. Także to jest również ta wartość taka dodana.
Więc jeżeli Państwo znajdziecie się kiedyś w okolicach Tarnowa, to 15 kilometrów i są Lusławice.
Tak. Rzeczywiście jest to miejsce wyjątkowe. Także bardzo mnie to cieszy i jest to taki mój, no, mówię, taka rzecz już na stałe, mam nadzieję, zostanie.
Nie masz nadziei, bo tak jest, to jest galeria.
Tak. No nie, i to jest również pod błogosławieństwem Ministerstwa Kultury i Sztuki. O czym tak.
To jest instytucja narodowa, Europejskie Centrum.
Pani naczelnik.
Ja właśnie wywołana Ministerstwa Kultury chciałam powiedzieć w imieniu przyjaciół i wielbicieli twórczości tutaj z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Chciałam powiedzieć, podziękować wspaniałemu artyście, genialnemu rzeźbiarzowi, doskonałemu rektorowi, jednym słowem wielkiemu mistrzowi. Podziękować za to, że możemy dzisiaj tutaj wspólnie oglądać to i w ogóle za wszystkie przeżycia, które mamy dzięki Twojej twórczości.
Dziękuję. Dziękuję Państwu. Niech żyje rektor! Dziękuję. Nie sądziłem, że zrobi się tak uroczyście. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu. Dziękuję Łukaszu.
Tak. Zapraszamy do oglądania i na lampkę tego monumentu.
Dziękuję jeszcze raz Państwu.
Kanał Narodowy.
Myśmy znakomicie obejrzeli.
Kochana. Widziałam. Mój doradca. Tak zostanie. Tak.